Oh yes.
Ja kann ich das machen oder
Państwo popłyniemy spływ przełomem Dunajca. Popłyniemy osiemnaście kilometrów. Także siedemnaście kilometrów popłyniemy pasem granicznym. Prawa strona Słowacja, lewa Polska. Dopiero ostatni kilometr zostanie oba brzegi w Polsce.
Fotograf włoski, zdjęcia na brzegu
Może się podniosła.
Ono było zdjęcia właśnie w tym spływie.
Przełom to jest głęboko.
Pamiętam, to mam takie taką na lecącą zdjęcie.
Zobaczycie, znaczą, znacznie opuszczają koło metra, to wodę czyją to ale i padają inne, nie? To wszystko, zobaczycie, jest taką drogą ciepła.
To dzisiaj od między trzynastą a piętnastą, a, a jest a teraz szesnaście minut.
No to
I tak, jak się zmienia pogoda, tak pisze, nie?
no tata ma już ponad sto lat. Także pierwsze łodzie, jak jeszcze przychodził do koncercie, tam było pokazane, że ten pawilon, nie? Jak to było zubane z jednego pnia, opady duże, wypływamy do jednego stanu wody.
No.
Czyli do sześćdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt to nie jest spływ zamknięty.
Tak, tak, musi być wyższy, więcej wody.
Wtedy jakby był ten spływ zamknięty, to wtedy jest, panie Rafał. Wtedy wiedzą, że płynie.
Oczywiście.
Nie pan kajak, jedno uderzenie i wtedy na górę. Pomału do tyłu się nam pokazuje ta góra Macelowa w całości, widzicie?
Tak pokazywało.
Czy by były, ale myślę, że za jakieś pół godziny będziemy pod pawilon, że już tam mgła ustąpi, uwidzimy te całe trzy korony.
No tak. Tak, tak. To są podniosła się bardzo.
Płyniemy półtorej kilometra oba brzegi słowackie.
Das ist interessant, kommt davon.
Także macie wycieczkę zagraniczną.
Tak.
Panowie obiecali żonom, to można
Za granicę.
<coughs> Że będzie za granicą.
odhaczyć, bo zaliczono. Taniem kosztem dwa w jednym, jak to mówią.
Tak. Trudno pogłodzi.
Czemu? Widzicie, tu jest odnoga, tam była odnoga.
Chyba, że, że wą... Tak, było, no chyba, że wątek stare koryto zawsze, to, to tak było.
Ale to źle już byłem zarośnięte. Widzicie, dwa lata temu jeszcze wybywali tu poza wyspę.
No, z tamtej strony.
Poza tym tu całkowicie. Tak. W ciągu dwóch lotów tyle wody przeszło, że Dunaj sobie wyżłobił, tu była wyspa normalnie. To po tamtym roku całą zimę remontowali Słowacy.
No.
Nie była. I łącznie na tej przystani mamy przez lato tak ponad dwieście czterdzieści papiery drugiego stopnia zrobić na mistrzu.
Niżej.
Także sześć lat już są, nie? I tak samo egzaminy przebiegają jak poprzednie, daje się. A taki mistrz, który chłopak, mistrz, którego by sobie tylko była młotyka zaostrzono i sikiera, dłuto, młotek. Tyle było.
I wybrać, wybierać.
Nie było sprzętu tak. Tak samo pękały. Teraz jest technika, się kleje, sklei, jest skręcono śrubą jeszcze, a dawno nie było, nie było tego.
No tak, tak.
Technika. Także kończy się nam ta wycieczka zagraniczna.
Technika robi swoje.
Nie brakło funduszy.
Was? Den Berg kann einfach Baum Mhm.
A z lewej strony, tam w Lipkach, widzimy piękny kościółek szesnastego wieku.
Ten. A nie, ten, ten.
Cały drewniany.
Ten drewniany tam z tyłu.
Tam się znajduje teraz wystawa Galeria Pienin, bo ten kościółek drugi jest w latach osiemdziesiątych piętnastego wieku kościółek.
Das ist Popatrz.
Tak, kaczki. Panie, te kaczki, kaczory, to żyją tak samo z turystyki jak i my.
Szkoda, nie mam bułki, ty, nie mam bułki, Holender. Wiesz, gdzie karmiłem kaczki?
Temu budowali wąskie, a później.
No, rozumiesz, żeby mało zajmował.
Na Słowacji to jest do dzisiejszego czasu utrzymywany ten podatek. Od wtedy. Z lewej strony widzimy pole namiotowe, ale już pomału się kończy to pole namiotowe.
Pamiętasz, jak oni, myśmy ich tu widzieli, jak tam byliśmy na moście. Jak tam byliśmy na moście wczoraj.
W lipcu, sierpniu to tu ciężko jest rozłożyć na tyle turystów.
O, słyszysz? Tutaj jest pole namiotowe.
Także pomału się zbliżamy pod te trzy korony. Metra, ale takie to przejście było, że trzeba było wpaść pod zęby i bezwodem przełożyć. Nawet i rowery przewozili, bo tu ścieżka biegnie do samej Szczawnicy. Byli tacy turyści, ale tam się tej kładeczki nie dało postawić, było za mało miejsca. Także kładkę zrobili pół kilometra wyżej i ją tu postawić.
Tak.
To jest taka kładeczka pieszo-rowerowa, rowerkiem można do samej Szczawnicy dojść.
Także kładeczka została w dwa tysiące siódmym roku zbudowana. Bardzo duże pieniądze dołożyła Unia.
Jak wszędzie w tym kraju,
No jak wszędzie widzicie, że tylko jest jeden słup, bo nawet Słowoki się nie zgodzili, żeby drugiego słupa postawić. W dwa tysiące siódmym roku to tak było, że ona była najdłuższa kładka w Europie, na jednym słupie wiszącym. Także część bardzo dużo pieniędzy dołożyła Unia, reszta Polacy, a Słowacy jeden czy dwa procent się nie zgodzili.
Jasne.
Miały być dwa słupy, ale się nie zgodzili.
Pamiętam, że on tu wczoraj.
No tak, wędkarz?
Cześć. Wczoraj, wczoraj to już te czterech było.
Tak? Trochę go zeszło, bo już były całkowicie białe.
Ja tutaj, ja tutaj samochody wczoraj. Tam z góry, gdzie tu widać, jak się tu jedzie do was i się tam jeździ.
War nicht so einfach.
Jeździ.
No.
Zaraz będziemy na zakręcie.
Wir müssen uns anhalten von der Natur.
Teraz klasztor zobaczymy.
Zobaczymy niżej właśnie, na końcu wioski.
Tak jest.
Proszę.
Do rozwodu.
O. Pokaż masz
Przez wodę.
Muscheln dort rein, die kommen Muscheln her.
Proszę, proszę kija. Patrzcie, jakie piękne zdjęcie. Kamizeleczkę sobie podbił. Naciągłaś. O, podwinęła. Jakie ładne zdjęcie. Już płyniemy czterdzieści pięć minut.
Uważaj.
Turystom się wydawało długo czekać, oczekiwać. Także chłopacy się zgodzili. Turyści płacą te same pieniążki co z góry, a płyną czterdzieści pięć minut krócej.
Tak, my tu wczoraj byli, tylko my nie chcieli stąd, bo to o wiele krócej. Płynie też są, ale, ale warto zwiedzić to muzeum.
Ale fajnie, fajnie bardzo.
Chyba że pan chce, to zrobimy panu zdjęcie. To pan prowadzi ten szlak turystyczny.
Tak.
Widzimy piękny z lewej strony budynek, schronisko Trzy Korony. Także nawet widzicie, tu nas będzie żegnał budynek, schronisko Trzy Korony, a Szczawnicy nas też przywitał schronisko, ale schronisko Orlica. Także z tego schroniska biegnie szlak do tamtego schroniska, można od tego jechać.
No i teraz mówię, miał bardzo ciężko. Zobacz, jak to fajnie. Też.
Także możecie zwrócić uwagę, jak tu na skale mamy odbicie bociana. Lecią nie wyrobią nas okręcie, roztrzaskał się o skały. Wyżłobione. Także Pieniny mają taką troszkę, nie, takie no, wracając się wstecz dwadzieścia trzydzieści lat, jak przyjeżdżały na jesień, przyjeżdżały tu każdego roku, bardzo dużo by mieli wycieczek, ale zakładowych.
Widzisz to? Tam Tak,
Także byle którzy jakby nie to zdjęcie, co fotograf robią, to by nawet nie wiedzieli, że płynęli.
No, te zakładowe to chyba ze swoją skrzynki.
Zakładowy. Nic im nie interesowało i no to, to co torba przyniesie.
Skrzynki wozili.
Tak jest.
No.
Tu jeszcze się to zdarza, ale bardzo rzadko.
A, żeby to się
Kiedyś my mieli taki zakładowy, który wodne musieli wyprowadzać.
Ja.
Tego targu przepływał i łosoś na tarno. Także górale sobie spalili w tej grocie ognisko i z tej łodzi na bełki na oski łowili się łososie. Ale powstały później zapory, tak się skończyła emigracja rybek.
No dzięki.
Parę firm porządnych, a nie żeby to wiecie.
Żeby każdy, wiem.
Tak, o tak jak i często widać to pod brzegi różne butelki również są, nawet potrafią zaśmiecić. A my nie damy rady uciekł na bo kieszeniowo.
Nie wiedzą jak.
Czasem są tak, że za kajakorza muszę za łeb łapać, żeby go nie pół Na takich okrętach płynąć.
No widzisz, no widzisz, to tam, to ta młodzież. To to dzień dobry właśnie, no a gdzie przywitanie, no?
Albo płynie kajak do góry, trzeba go odepnąć.
Kurczę, to jest. Proszę, chłopaki.
Został naród nacisk, to może to się zmienić, że będziemy mieli. A pan jak popłynie na kuponie czy kajaku, obowiązkowo musi mieć prawo. Więc tą ścieżką tutaj uciekał, go wojsko obtoczyło, nie miał wyjścia.
Tam idą.
Także z tej z prawej strony kamień i przeskakiwał z prawej strony na lewą stronę. Między kamieniami jest dwanaście metrów szeroko i dwanaście metrów głęboko.
Jetzt sind wir Personaldienstleiter, das ja.
No proszę.
Tak? Głęboko.
Słyszysz?
Głęboko.
dwanaście metrów tu jest głęboko.
Ja.
Będzie tu głęboko.
Ich kann mich anstoßen.
Dobra.
Ich kann nicht runter.
To się też teraz wziął do kijowania.
Na samochodach ciężarowych. Także wy wysiągniecie z Szczawnicy, my sobie spłyniemy tam na dół do oba e, dwa kilometry niżej. Tam mamy taką przystań roboczą swoją. Po prostu wyciągamy mechanicznie, rozwiązujemy te bo no, cień się robi, nie?
Tak, tak, tak.
Może z drugiej strony jeszcze. To tyle mogę podpowiedzieć.
Czyli po lewej zostań.
Bardzo dużo
Tak, tu na pewno będziemy tam. Będzie po, po lewej. Bo tu będzie zawsze w prawo raczej. Tu my dopiero połowę trasy zrobili.
Chcieli drzewo, to trzeba było do Szczawnicy i Spławicy do Krościenka.
Also, Geschwader die irgendwie.
Po naszemu ta góra nazywa się Góra Siedem Mnichów Śpiących.
Ja.
Jak się popatrzycie, to te
Jest.
No tak, tak.
skałki to przypominają, aby to były kaptury mnichów.
Aha. Tak.
Tak.
Nie?
Die wollen gefressen.
Popatrz, jak to teraz jest ciekawie.
Ja, bestimmt auch so.
Nawet i powiem wam, że wy kobiety macie coś wspólnego z psem.
O.
Powiedzcie mi, jaka jest różnica między kobietą a psem.
No, nie, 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 nie wiem.
Nie wiecie? Ja wam powiem. Pies do swojego się łasi, a na obcego szczeko.
No, no tak.
Kobieta?
No, no.
Na swojego szczeka.
Na swojego szczeka do przyjaciela.
A, widzicie?
Da ist die Heilige festhalten.
Że możecie tą górę zapamiętać. Za jakieś dwadzieścia minut do pół godziny popłyniemy całkowicie z drugiej strony.
Z drugiej strony tej góry, no.
Tak.
To będzie zakręt świata.
Robimy to. Tak tą krajową górę dalej opływamy. Już teraz z trzeciej strony będziemy opływać. Tak później te mnichy z tyłu popłyniemy. Widzicie takie gołe skały, a drzewa rosną, nie?
No.
Wy w ogródka wsadzicie kwiaty, nie chcą rosnąć, a tutaj rosną.
A tu odrobinę gleby i już, i już. No, to było
No to będzie zaszczycik też.
krótko.
Tam widać taką skałkę.
Nie wiem, to czy to jest przed druga strona?
To jest ostatni masyw tych przed koron, taki Guatemarysia.
Mhm. Aha.
Prawa ręka do góry na lewym kolanie klęczy, podobizna polskiej zakonnicy. Dotknę taki biały park.
No dobra.
Ach, ja, geil.
Musi na tego lepszego zamówić, musi to widzisz?
Das war's Video. Da haben wir letztes Mal schon gesehen.
Pewnie. A widzisz, trzeba umieć, umieć patrzeć, nie? Ale tu fajnie.
To się dobrze na tą przed nami skałę. Taki brązowy ogon od dołu, ciemno sina głowa i bokami skrzydła. Podobizna polskiego orła.
Orła.
Widać? To są tylko odbija, ale bardzo ładnie widać.
Orła.
Gdzie to? To tu jest, to.
Podobizna orła. Jakby się komuś znudziło, można wysiąść stół stopą.
<laughs> No proszę, same dziewczyny.
Fajnie. Welche Rafting, was wir hier haben?
Tam, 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 tam. Tam, tam, dawaj, dawaj. No.
Machst du mal ohne Wort?
Also ich
Haben wir vor dem Thema?
mamy
No.
To
Mamy następne zagadki.
Nie przeszkodzić, bo
Tamte karty na stół,
Die Dachte,
po której stronie one
Tam na końcu, te ostatnie,
das ist diese.
Te ostatnie.
tam.
Po której stronie one.
Bo to będzie tak, zatem tak i tak. Po prawej. Ale nie, bo tam są te trzy z tego autobusu.
To dziewczyny ładnie śpiewać.
Także
Hajta się śpiewają sobie.
tam, ale wiesz, górę to powinno być.
Cicho powinno.
Cicho być, niestety. O tym nie tak, że pan <laughs> opowie swoim synom.
Ładnie! A jak nie ma teściowej, to się pozostaje tylko modlić. Czy jak fajnie się zrobi tak ciemno, utnie tam drzewo na skale, to drzewo leci, kamienie się sypią, aż do pół Dunajca.
Tak. No, no na przykład.
Także turyści, którzy to się aż trzęsą, tak się boją.
Dobrze, że nie ma dość dużo tych pieniędzy.
Także z pobliskiej miejscowości co roku idą pielgrzymki. Taka tradycja. Wiecie, święta Kinga, założycielka Kinga, założycielka Klasztor sióstr Kalesoczów, klasztor. Nie? Ona miała te pieniny spadku do góry. Patrzcie się na tę skałę, mamy takie brązowe odbicie, podobizna lamy. Głowa, szyja i
Mhm. Ja, vielleicht kommt noch was generell. Ja, du hast mal was, glaube ich, nicht groß, ne? Ich hatte schon mal. Sind das nicht solche Massen wie in Kanada oder so? Oder die von auch welche da bleiben? Ja, das haben wir auch gemacht.
Ja,
Gebäude zurück.
ja,
Wenn es solche die Bauern, die hier
No, no tak. Fajne.
Tam jest krzyż.
A krzyży.
Słowacy się odpatrzyli. My mamy krzyż na Gebuncie, oni sobie zrobili krzyż na Wielbłądzie.
Tak.
No.
Mamy ostatnią zagadkę. Tamta góra za tą górą następna, po której stronie ona będzie? Po stronie prawej czy po stronie lewej? Po lewej. Tamta góra jest przed tą wodą otoczona.
<laughs>
Nami najgłębsze miejsce osiemnaście metrów. Taka studnia, jaskinia, sześć metrów na sześć na sześć.
Tu. Tu pod spodem.
Taka jaskinia. No widać, jak tam woda do góry, w jedną stronę, w drugą stronę. Przy większym stanie wody, by się tak człowiek zagapi, płynie łodzią, to nie idzie z tego wypłynąć, bo tu brakuje kija, tu już jest, tu już będzie dno, ale tak się tańczy wokoło jaskini.
Mhm. Ładnie.
Także wracając do tego krzyża, ten krzyż został ufundowany przez goprowców polsko-słowackich, wynieśli, zamontowali go ofiarom Pienin, którzy tutaj zginęli, jak na wodzie, tak i w górach.
Mhm.
Także tam niżej widzimy tablicę zamontowaną ofiarą Pienin. Góra zostaje po stronie prawej, słowacka góra nazywa się Wylizana.
Droga.
A między tymi górami biegnie piękny wąwozik, wyżej znajduje się wioska słowacka Leśnica.
Wylizana. A teraz nas tak ładnie pociągnie. Tak.
Gabriel. Da liegt ein Schild.
Super.
Nie
O, takie białe skały, widzisz, tak. Wapienne jak ten, wybudowane to to.
Także teraz możecie sobie pooddychać czysto czystym polskim powietrzem. Przedtem to było mieszane pół na pół ze Słowacją, tak?
Nareszcie. Jakie, a tu słowackie dupki Tak.
No teraz już wam powiem, jak to było na tym pasie granicznym, bo jak i my, tak i Słowacy mogą korzystać z tego pasu, tak?
Cały czas?
Wiecie, jak to było?
Tak.
To było tak, że prawa noga na Słowacji, lewo w Polsce, a środek neutralny każdy mógł używać.
Dobra.
Dobra, tu mamy hukową skałę, patrzcie się na tę skałę, też jest takie wygrabione, widzicie? Podobizna, co wam to przypomina? Do czego jest podobne?
Smoka.
Nie, to jest jeździec ułan na koniu, jak koń dęba staje.
Aha.
Tak? Jak te husarze co były.
No, no. No, faktycznie.
Jak się tak patrzy, troszkę słonko, ale jak tak, jakby koń dęba stał.
<clears throat> A mnie to smoka przypomina. Smoka, no.
Oh, guck mal. Oh,
No, No trochę. No,
Mam pytanie, ileśmy zakrętów zrobili?
uuu.
Dwie i pół godziny siedzicie, nie liczyliście?
Nie mnóstwo, jakieś sześćdziesiąt parę.
Panie, dwa. W prawo i w lewo, bo więcej nie ma.
Dwa za. Upa- uparcie wszystko.